Siemanko, witajcie. Krótki vlog z nocnej naprawy. Otóż już trzeci raz walnęła nam kamera z tyłu na cofaniu. Nie wiem, podejrzewam, że to pewnie przez te drgania po prostu nie wytrzymują te kamery, bo jeden sezon góra i gdzieś znika ten obraz albo przerywa się. <clears throat> Także teraz tutaj wymieniam kamerę na nową, <clears throat> ale już trochę lepsiejszą, bo tak jak widzicie tutaj dotychczas mieliśmy takie na cincha. Tu jeszcze zdiagnozowałem, zobaczcie, plus przewód od plusa zasilania w międzyczasie się przerwał. To też pewnie wpłynęło na to, że nie było obrazu, ale mimo wszystko sprawdzaliśmy same kamery, też nie działały jak trzeba. Otóż teraz tutaj będę wymieniał.
Może Radek to. A ja wezmę tu taboret, na taborecie stanę i wezmę z tyłu, bro.
Już.
Moś klucza jednego.
Będę wymieniał, o zobaczcie, na kamery, ale już z takim czteropinowym złączem szczelnym. Mam nadzieję, że teraz będzie to działać. Czyli to widzicie, o, tu mamy <clears throat> buzerek od cofania i czujnik od zapchania. Więc tą kamerę zaraz naprawimy, wymienimy na nową. Wymienimy też złącze. I też druga rzecz, jaka wyszła, jak już tutaj wszedłem. O, zobaczcie. Przerwał się przewód od lampy i w dodatku jeszcze zginęło gdzieś w ogóle całe złącze. O, bo powinno to wyglądać tak. No ale nie ma tego złącza. A w sumie to nie ma tej osłonki, bo tam są i tak tylko wsówki zwykłe 6,3 mm, więc nie byłoby problemu to dosztukować.
Masz tu, Radek, szukaj.
Tak więc ta lampa i ta kamera zaraz tutaj naprawimy.
Szukaj.
No to zdjąłem tu osłonkę. Przewody już są przygotowane. I złącze też. Będziemy teraz lutować gazówką. No, bo to jest tak jest w sumie najszybciej. <clears throat> Dobra, trzymaj. Daj mi tą zapalniczkę.
Dobra, działa. To lutujemy. No dobra, kamerę mamy podłączoną na krótko. Przewody już są polutowane, ale jeszcze nie zaizolowane. No, złącze czteropinowe. O i kamerka. Kamerka taka. Co ważne jest tutaj na imbusy, bo często gęsto są tutaj zwykłe krzyżaki. No to nic, to jest nic nie warte. Także dobra, montujemy, o, odkręcamy stary uchwyt i przykręcamy drugi. Dobra, kamerę podmieniliśmy i o, obraz jest, jak widzicie, więc jest ok. Teraz tylko trzeba będzie ją tam przykręcić, poizolować przewody i mamy to. Dobra, no to co, zaizolowaliśmy już przewody. Nie jestem z tego zadowolony, bo zapomniałem z mieszkania rurek termokurczliwych, więc zrobiliśmy to jakąś taką najtańszą izolacją, jaka była pod ręką. No cóż, na razie musi wystarczyć. Dobra, tak jak mówiłem, tu jest złącze szczelne, <clears throat> więc liczę, że ta kamera pochodzi trochę dłużej. Teraz tylko przemontować ten uchwyt. No i będzie po wszystkim. No i dobra, no i kamera zamontowana. A, tutaj tak to wygląda. Na podstawce tu dokręcone imbusy. Kąt patrzenia to wyregulujemy sobie dopiero jutro. No teraz po ciemku to nawet nie ma sensu. Ale kamera działa, bo o, jak widzicie, już nadaje w podczerwieni. Także
Włączę światło zaraz włączę.
raczej działa. No i też tutaj naprawiliśmy
To światła zaraz włączę, wiesz?
o, to światełko. Zaraz zobaczymy, czy to dało efekt spodziewany.
Nie, zarazem nie działo.
Nie działa?
Nie działo nic.
Ale świeci się czerwona?
No ty chyba jest i nie działo.
No bo nie jest narysowane tam, że to od tyłu?
Nie, nie jest, ale teraz włączyłem i na tym nic nie działo. To będzie chyba ta końcówka, może odwrotnie trzeba, ty.
Nie, raczej nie.
No to co jest?
No nie wiem, trzeba będzie to sprawdzić w dzień w takim razie. Czy prąd dochodzi, czy nie.
A, bo wiesz co?
Dobra, czyli jednak fałszywy alarm.
A, bo one są po kluczyku.
Zaczęły działać. A no widzisz.
A kluczyk był wyciągnięty.
No i tak myślałem, że chyba coś jest. Czyli dobra. To jednak faktycznie przyczyną problemów był przerwany kabel. Dobra, czyli już oświetlenie na tyle jest.
Dobrze jest. To na razie złożyć, a jutro wezmę to. Ustawię sobie kamerę, dopiero będę.
No i z przodu, oświetlenie z przodu. 4 LEDy. Dwa po bokach zwykłe. A i tutaj oświetlenie na wysyp, na rurę też. Dobra, to wyłącz.
Ej, no to tak widać w tej kamerze teraz, zobacz.
I na tył jest też oświetlenie.
O. Tak widać w tej kamerze ze światłami. No bo jak się zgaszę światło, to widać też, nie?
Ale gorzej.
Gorzej, no. A tak widać. No to mi się zdaje, że dobrze będzie ustawienie.
No, nie wiem, nie. Trzeba będzie to sprawdzić w dzień, bo tak to nie wiadomo, czy będzie zysk.
Dobrze.
Chociaż tutaj widać po bokach ścinacz.
No.
Można byłoby jeszcze trochę opuścić, żeby było widać cały ścinacz. To wtedy wiadomo, że słoma leci. To weź idź minimalnie, tylko przekręć, bo ja tam nie dokręcałem na maksa.
No dobrze.
A ja ci powiem kiedy.
Czekaj.
Lekko do...
Kręciłem.
Co?
Przekręciłeś mocno.
Nie, musisz po prostu obracać wokół osi, a nie urwać.
O, ale o już.
Ale w sensie, że do dołu musisz.
No wbiłem do dołu.
Dobra, to odsuń się. O, dobra, teraz jest dobrze widać ścinacz.
No to może ją dokręcić zaraz. Tylko ona idzie na bok trochę, Radek.
No wiem, ale teraz jest dobrze.
Dobrze, dokręcę te śrubki od razu. Dobrze. Dobrze, już dokręciłem. Dobrze jest?
No zaraz zobaczę.
No dobrze.
No dobra, widać dobrze ścinacz.
No to dobrze. Już odkręcę i to dopiero będzie przykręcać.
No dobra, to znaczy, że wszystko zrobione.
Ten kluczyk włożę tam do
Mam nadzieję tylko, że ta kamera pochodzi trochę dłużej.
bezpieczników wezmę włożę.
Dobra, więc to by było na tyle. Udało się wszystko naprawić. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć.